Wesołych świąt, moje świąteczne grażynki! W dzisiejszym filmie będzie się działo naprawdę bardzo dużo. Tak coś czuję, bo mam, słuchajcie, przeróżne zestawy DIY. A jak wiecie, ja w takich rzeczach DIY nie jestem najlepsza i zawsze coś zepsuję. <laughs> Ale mam nadzieję, że słuchajcie, z tymi zestawami sobie poradzę. Mam tutaj manufakturę brokatu, a jak wiecie, wszystko co się świeci jest najlepsze. Ale żeby nie było tak pięknie i kolorowo, to mam tutaj jeszcze laboratorium zwariowanej anatomii i będziemy robili tutaj jakieś mózgi i oczy, gałki oczne, takie wiecie, chyba to będą trochę rzeczy a la slime'owe, trochę squishy, nie wiem, później będę mogła to chyba jeszcze rozkroić w ogóle i powiem wam, że zawsze marzyłam o tym, żeby zrobić mózg, który jest posypany brokatem, <laughs> więc słuchajcie, na pewno wykorzystam te dwa zestawy i zrobię jakieś, wiecie, niezłe combo. Ale to jeszcze nie wszystko, bo razem z Mikołajem mam dla was przygotowane wyzwanie. Ale takie bardzo, wiecie, crazy wyzwanie. I co najlepsze, 5 osób z was będzie mogło wygrać. Wygrać to wyzwanie i jako nagrody otrzymacie chociażby właśnie takie zestawy DIY i dodatkowo podziękowania, takie osobiste ode mnie, prosto dla was, imienne. Mogą być też jakieś życzenia świąteczne, no co tam sobie wiecie, zażyczycie. Pewnie się zastanawiacie, co musicie zrobić, a wystarczy tylko napisać komentarz i odpowiedzieć właśnie na pytanie. A pytanie to, moi drodzy, w jaki zwariowany sposób przekażesz Mikołajowi, że to właśnie do ciebie powinien trafić taki zestaw DIY. Możecie to napisać coś w stylu takiego jakby listu do świętego Mikołaja, tylko wiecie, musi być bardzo crazy, musicie go po prostu przekonać jakoś swoimi słowami. Wszystkie informacje dotyczące do kiedy trwa to wyzwanie i kiedy będzie ogłoszenie wyników macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Zwycięzców na pewno ogłoszę w przypiętym komentarzu i odpowiem też na wasze komentarze, więc pamiętajcie, żeby to sprawdzić, żeby później nie było, że ktoś wygra, a się nie odezwie i nie dostanie nagrody, bo będzie mi naprawdę bardzo przykro. A mamy teraz taki czas świąteczny, więc wydaje mi się, że fajnie, żeby po prostu ktoś z was mógł dostać prezent. <laughs> I proszę was bardzo, zostawiajcie tutaj łapki w górę, trzymajcie za mnie kciuki.
Żeby mi to wyszło, co zaraz tutaj zrobimy, żeby mi to nie wybuchło wszystko. <laughs> Rozpakowałam już cały zestaw manufaktury brokatu i zobaczcie, ile w ogóle dostaliśmy tutaj dziwnych rzeczy w środku. Wygląda to <laughs> jak zestaw małego chemika. Nawet zobaczcie, są gogle. No ale właśnie w tym zestawie będziemy mogli wykonywać pełno przeróżnych eksperymentów. Tutaj zobaczcie, mamy nawet napisane: w tym zestawie stworzysz błyszczące bomby do kąpieli, błyszczące kryształki, świecące płyny, opalizujące pasty do modelowania, świetliste kleje i brokatową lampę? Ja chcę brokatową lampę zrobić! To będzie pewnie coś takiego. O nie, robimy brokatową lampę! Znalazłam już w instrukcji, jak wykonać tą lampę z lawą. I tutaj widzę, że mamy rozpisane rzeczy, których potrzebujemy i niektóre musimy też wziąć rzeczy takie z domu. I tu jest olej z ziaren. Co to jest olej z ziaren? To chodzi o taki olej ze słonecznika? No nie wiem, tylko taki mam, więc jak coś nie wyjdzie, to będzie wiadomo, że to przez olej. <laughs> Musimy tutaj teraz wsypać odrobinę tego pięknego pomarańczowego pyłku. Nie wiem ile dokładnie, ile to jest odrobinę, tylko żeby mi się całe nie wysypało. Dobra. Chyba tyle wystarczy, chyba połowę wsypałam. <laughs> Teraz musimy dodać tutaj 2 kubeczki oleju. Dobra, muszę bardzo uważać, żeby mi się ten olej nie rozlał, bo to by mogło być najgorsze, co może być, nie? Wszędzie rozlany olej. Weź to później posprzątaj. Teraz czas na brokatowe gwiazdki. Oj tak, takie rzeczy to ja lubię wsypywać. Okej. Dobra. O, chyba tyle wystarczy. Na koniec dodaj jedną miarkę wodowęglanu sodu i natychmiast zamknij butelkę. Czy to jest to? Nie, to coś innego jest. Czekajcie, muszę teraz znaleźć odpowiednią tutaj tubkę, które to będzie. O, to jest to, moi drodzy. Jak to wkręcić? Matko, to jest niby dla dzieci, a ja nie umiem tego zrobić. <laughs> O, dobra, udało się. I musimy mieć jedną miarkę. Okej, czyli tego całkiem będzie sporo. Mam nadzieję, że mi tutaj nic, słuchajcie, nie wybuchnie. No nie, <laughs> się trochę boję. Uwaga, wrzucamy i zamykamy. To zaczęło tutaj, zobaczcie, samo się ruszać. <laughs> Bąbluje coś do góry, no nie? Normalnie. To wygląda jeszcze lepiej, jak się właśnie tak prawie, prawie zgasi całe światło w pokoju, tylko się delikatnie coś odpali.
I to wręcz aż, słuchajcie, świeci. Cały czas tutaj coś bąbluje do góry. I w ogóle to wygląda, jakby tutaj, nie wiem, serio, coś <laughs> żyło w środku, no nie? Znalazłam tutaj w instrukcji coś ciekawego, czyli pasty do modelowania i będziemy mogli chyba z tego sobie zrobić trochę takiego a la slajma, może nie do końca slajma, wydaje mi się, że to bardziej będzie taka, wiecie, plastelina miękka. Tutaj mamy, słuchajcie, całą instrukcję właśnie jak to wykonać, więc zabieramy się do roboty. Co musimy zrobić jako pierwsze? Do miseczki wlej łyżkę kleju winylowego. Co? Klej winylowy? Co to jest? Sprawdziłam sobie ten klej winylowy w internecie i to się okazuje, że to jest po prostu taki zwykły klej, więc akurat taki miałam, więc możemy, uwaga, tutaj dodać ponoć jedna łyżka kleju. No tego to ja jeszcze nie robiłam, żeby klej na łyżkę lać. Trochę to chyba potrwa. <laughs> Jak to leci tak powoli. Ten klej wygląda trochę jak śmietanka. Teraz musimy dodać tutaj jeszcze łyżkę oleju i zamieszać to wszystko. Klej z olejem, no. <laughs> Co to będą za ciastka, <laughs> moi drodzy? Jakieś trochę podejrzane. Jaką to ma dziwną konsystencję z tym olejem. Nie wiem, czy to powinno tak być. Mam nadzieję, może jednak mój olej słonecznikowy to był zły olej, bo tutaj powinnam dodać jakiś olej z ziaren, no ale słonecznik to ziarna, no nie? Więc chyba powinno być okej. Teraz musimy dodać barwnika, żeby właśnie nasza tutaj masa miała ładny kolor. Nie wiem tylko ile, ale wydaje mi się, że pewnie dosłownie kilka kropel. Zaraz to zamieszamy i zobaczymy, czy będzie ok. Czy to będzie wystarczająco. Dodaj 2 łyżki skrobi kukurydzianej. Ok, dodaję. Dodaję, tylko tak, żeby nie przesadzić. I teraz mieszaj, aż masa zacznie twardnieć. I na koniec muszę już to, słuchajcie, rękoma nawet wyrobić, dlatego specjalnie sobie rękawiczki założyłam, wiecie, żeby tak było profesjonalnie. Widzę, że tam w instrukcji jest jeszcze napisane, żeby dodać brokatu, więc dodajemy. Brokat, moi drodzy, musi być i zaraz to właśnie wszystko... Oj, chyba za dużo, <laughs> chyba przesadziłam z tym brokatem. Chociaż wiecie, brokatu nigdy za dużo, no nie? Dobra, teraz powinnam to jakoś wszystko w dłonie wziąć i ładnie to uklepać, jak na ciasteczka. Wydaje mi się, że chyba, słuchajcie, wyszło. Mogłabym to pewnie jeszcze troszkę, wiecie, powyrabiać, ale wyszedł nam bardzo fajny kawałek takiej, wiecie, no a la plasteliny, no nie? Mogłam chyba też to dodać jeszcze trochę więcej brokatu, bo jakoś tak za słabo się świeci, nie? Jednak mogłam sypać tam połowę pojemnika, <laughs> żeby się błyszczało z daleka, ale naprawdę mega ma to konsystencję. Czekajcie, spróbuję zrobić z tego bałwana. Ciekawe, czy mi się uda. No dobra, nie wiem, <laughs> czy to wygląda na bałwana. <laughs> Może gdybym dodała tutaj, wiecie, Marchewkę jako nos i jakieś guziczki, to by bardziej wyglądał, chociaż raczej nie znajdę takiej małej marchewki, żeby mu tutaj wsadzić. No ale dobra, musicie sobie wyobrazić, że to jest bałwan, a nie po prostu trzy kulki położone na siebie. <laughs> Zaczynamy teraz nasze tutaj doświadczenia w laboratorium zwariowanej anatomii i pierwsze, co chcę zrobić, to sztuczną gałkę oczną. Już tutaj zaczęłam mieszać żelatynę z ciepłą wodą, bo będzie nam to potrzebne. I za chwilę będziemy to przelewali tutaj do tych foremek. Co wy na to, żeby dodać tutaj trochę brokatu? <laughs> Ja wszędzie będę ten brokat dodawać. Zobaczymy, co to wyjdzie. Będzie brokatowe oko. Myślę, że tragedia się nie stanie, no nie? Nie zepsuje nam to chyba eksperymentu. Nie powinno. Będziemy mieli ładne, błyszczące oko. No przyznajcie, kto by z was takiego nie chciał. <laughs> Dobra, przelewamy teraz. Ważny moment. Okej, nie wiem, czy wszystko tutaj... Oj! Za dużo! Za dużo! O nie, wypływa mi oko! O nie! O nie! Dobra, trochę odlejmy. O, miałam wlać tutaj niebieski barwnik, a ja tego nie zrobiłam. Sobie tylko brokatu wsypałam, no nie, to odlewamy z powrotem. <laughs> Wiedziałam, że coś źle zrobię. Wiedziałam. Gdzie tu jest ten barwnik niebieski, co? Gdzie on jest? Sytuacja uratowana, sytuacja uratowana, znalazłam. To dodajemy i jeszcze trzeba będzie to, słuchajcie, pomieszać. Dobrze, że ogarnęłam, no nie? Dobrze, że ogarnęłam. Nie wiem, ile tych kropel dodać. Trochę do... <gasps> No nie, jeszcze mi plastik tam wpadł, no nie! Aga, co ty robisz? Co ty robisz? No ja z chemii nigdy, słuchajcie, nie byłam dobra, no nie? <laughs> Praktycznie zawsze miałam dwa na koniec. <laughs> Dwójka albo trójkę, no dobra. O, ale to teraz czadersko wygląda, czaicie? Brokatowe i niebieskie, ale jazda. No to w takim razie przelewamy jeszcze raz. <laughs> To jeszcze nie był koniec. Teraz będę uważała, żeby tego nie przelać. Tylko tak, wiecie, wlać idealnie. O, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. O, dobra. Okej, teraz jest idealnie i dopiero teraz to może iść do lodówki. Teraz, kiedy czekam na tą naszą źrenicę, zanim tam, wiecie, stężeje, muszę tutaj do miski z wodą wsypać coś takiego jak mleczan wapnia, to się nazywało? Tak, mleczan wapnia. Okej, wsypujemy, ponoć całość trzeba wsypać. I teraz mamy tutaj kolejną foremkę do naszego oka. Musimy ją ponoć całą zanurzyć tutaj w środku.
Okej. Dobra. I co? I ma sobie tak pływać chyba tutaj na razie. Tym, tyry, tym, tym, tym. Chwila prawdy. Wydaje mi się, że moja tutaj źrenica chyba jest już gotowa. Chyba stężała, tak jak powinna. Mam nadzieję, bo jak nie wyjdzie, to <laughs> wtedy kaput, słuchajcie, nie będzie oka. Dobra, uwaga. Uwaga. Wow! Wow, jak to ładnie wygląda! Ale czad, że dodałam tutaj tego brokatu, no nie? Jaki wypas, ale o nie. Ale już tutaj widzę, że trochę chyba ta źrenica jest źle, widzicie? Powinnam ją chyba mocniej tak wsadzić, żeby była przy samej tutaj krawędzi, żeby aż prawie wystawała, a takiej prawie niestety nie widać. Ale szkoda, ale i tak to wygląda, słuchajcie, przeczadersko, no nie? Dobrze, że dodałam tutaj tego brokatu, serio, bardzo dobrze. Dobra, uwaga, zalewamy. Już mi gdzieś, słuchajcie, te nerwy tam uciekły. Nie powinny chyba tak być, ale <laughs> trudno. Wlewamy ten cały płyn. Zobaczcie, jak tu fajnie się bąbelki tworzą. Blum, blum, blum. <laughs> Leci, leci, leci. No jeszcze trochę, jeszcze trochę. Chyba mamy wszystko. Okej. <gasps> O mój Boże, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Nie! Nie wiedziałam, że coś zrobię źle! Bo powinnam to dwoma rękoma, a nie, że ja jedną ręką trzymam kamerę. Nie, moje oko się rozlało! Czekajcie, ja to pozbieram. W ogóle chciałam wam dać znać, że to ładnie pachnie, no nie? Matko jedyna, no tak to jest, słuchajcie, jak się nagrywa, no to bardzo ciężko. Ja nie wierzę, ulało <laughs> mi się wszystko. Dobra, słuchajcie, jakoś w miarę pozbierałam <laughs> ten żel. No nie. I teraz, słuchajcie, chyba powinnam tutaj to wrzucić właśnie do tego tutaj jakiegoś mleczanu wapnia z wodą. I to powinno sobie troszeczkę poleżeć i zastygnąć. Tylko najgorsze jest to, że to musi poleżeć tutaj nawet 4 czy 5 godzin. Więc, no, powiem wam tak, trochę średnio, że tyle czasu muszę czekać, bo niestety jest już bardzo późna godzina i muszę jechać do domu i po prostu iść spać. Więc to, czy mi to oko w ogóle tutaj wyjdzie, czy nie, pokażę wam po prostu na moim Instagramie jakoś, nie wiem, kolejnego dnia, bo teraz muszę, mówię, wracać do domu i montować ten film i go wam wrzucić, a później po prostu pokażę wam to na Instagramie, <laughs> ale jak widzicie, no musiała się jakaś trzoda tutaj stać.
Przecież ja nie mogę niczego normalnie zrobić, no nie? No po prostu nie mogę. Zabieram się, słuchajcie, za sprzątanie tego, bo na własne życzenie zrobiłam sobie tutaj niezły bałagan. A wy, moi drodzy, pamiętajcie oczywiście o tym wyzwaniu, o liście do Świętego Mikołaja. Wszystkie informacje macie w opisie i w przypiętym komentarzu i widzimy się już niedługo. Bye, bye!